No i tak sobie wracamy z występów e, dzieci i zabrakło nam paliwa, więc zatrzymaliśmy się na tej e, sławnej stacji benzynowej. Tutaj e, się otwiera i wkłada jakieś pieniądze, na przykład pięćdziesiąt batów do maszyny. Chodź. I zjadło. I teraz możemy wcisnąć, tam już Zygmunt trzyma e, w tym, żeby zatankować. Teraz wciskamy start. Jest ok? I sobie benzynka tankuje. Więc naprawdę jest bardzo, bardzo łatwe w użyciu. Można jak wrzucić pieniążka, zatankować i wszystko sprawnie bardzo. A wyglądają te stacje benzynowe no takie stare i takie, wiecie, kto by z tego tankował. One są naprawdę nowoczesne.